Siema, to pierwszy pojedynek w Hearthstone. Zwykła gra rankingowa. Druid kontra Czarnoksiężnik. No co tu mamy? U... No, no średnio, średnio. Ale zobaczymy. Na początek nożownik.
Umieść to jabłko na twojej głowie.
Niszczymy mu domek. No, no koleś, ruszaj się, ruszaj. Mister Rossi, bez. Byćmy, będę uprzejmy i się z nim przywitam.
Pozdrawiam cię.
Umieść to jabłko na twojej głowie.
O, tak samo tego samego co ja.
Pozdrawiam cię.
O, widzicie? Też jest uprzejmy. Hmm. Tylko teraz jest taki problem. Rzućmy tego.
Parszywie się czuje.
Trafi tego? No nie, no to by był fuks, jakbym znowu trafił tego.
Parszywie się czuje. A, o nie.
Hmm.
<laughs> Dobre zagranie, no nie?
Dobre zagranie.
Naprawdę dobre zagranie i dużo szczęścia. No to tu kryjesz, co tu kryjesz? Hmm, takie coś. Denerwujące, ale potem się go rozwali, wyciszę pewnie, bo innego wyboru nie będzie. Hmm, chyba zrobimy szybkie zagrania.
Przytul mnie mocno. Przytul mnie mocno.
Zaćmiesz tępę.
Hmm, już ma mało żyć. Rozważnie będzie używał swój skill pasywny. Moc specjalną. No, znowu jajeczko.
Mogę tak se łowić cały dzień.
Dobrać kartę pięćdziesiąt procent czas, ale ja tu chcę go skończyć. I to jak najszybciej. pięć, siedem, siedem, my go zniszczymy. I to bardzo szybko.
Muszę chronić ziemię.
Zadać dwa punkty obrażeń.
Gotowe.
No nie tego to trzeba. No ale on już nie żyje, no.
Wierzę!
Jak chyba, że się czymś wyleczy.
Z radością
No, no ale to nie szkodzi.
powolną śmierć.
To w ogóle nie szkodzi.
Dobre zagranie.
Dziękuję za mecz.
Podam ci podziękowanie.
No i zbliża się, jest osiemnasty poziom rankingowy.